Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w Porkchop's Adventure. Jest to fangame FNAFa. Szok. Klikam New Game i Connection terminated. Hello, hello, hello. Hello? I'm sorry, Elizabeth, if you still remember that name. Mamy cutscenkę.
Hello, no one is available to take your call. Please leave a message after the tone.
Co? Gówno rozumiem. Kompletnie nie wiem, co on powiedział. It's Ethan. I'm calling from the... Dzwonię z trzeciego poziomu studio. Jestem uwięziony, nie mogę wyjść. I'm stuck. Winda nie działa. Próbowałem już od pewnego czasu, ale nie ma odpowiedzi. Nawet nie słyszę, aby się poruszała. Myślę, że zostałem zamknięty tuż po tym, jak opuściliście budynek. Kończyłem parę spraw, ale teraz nie mogę wyjść. Próbowałem drzwiami do schodów. Nie mogę znaleźć telefonu. Myślę, że musiałem go zostawić w domu. Od rana nie zauważyłeś, że nie masz przy sobie telefonu? W obecnym świecie? Wow! Szukałem wszędzie i go nie ma.
Nie mogę być tu zamknięty całą noc. Nie z tymi rzeczami. Jeśli otrzymacie tą wiadomość, proszę przyjdźcie przed zmrokiem. Nie będę niczego dotykać, przysięgam. Zostanę w breakroomie i pogram w jedną z gierek. Porkchop's Adventure albo Porkchop's World. Something like that. Po prostu tu zostanę i zaczekam, aż po mnie przyjdziecie. W porządku? Proszę oddzwoń, jeśli dostaniesz tą wiadomość. W porządku? Ale ja mam grać... Nie no, Enter? Okej, tu poruszam joystickiem, a spacją ten. O, daszuję. A coś jeszcze mogę kliknąć? Ja! Nie, zmniejszyłam sobie gierkę, okej. Tym daszuję. O, a tym zatrzymuję. Okej. Porkchop, wstawaj. To ja, Farmer Joe. Posiadacz Joe Wonder Farm. To straszne. Co to za dźwięk? To w grze, prawda? Wiaterek. O nie, nie chciałam zapauzować. Jak mogę w ogóle z tego... O! Mogę się rozejrzeć. Co jest? Chica? Clown? Nie, to nie jest Chica, czemu ja? To jest ten, świnia, porkchop. Mogę jakoś odejść od tej gierki? Nie widzę takiej możliwości.
A, tu mam kontrolki. Tutaj mogę. Scena. Tu nic nie ten. Halo, jak mogę go? Jak mogę cokolwiek... Czy ja mogę jakoś odejść od tego miejsca czymś? Jak mogę z nim pogadać? Hi. O! Tak, wiem. Jeden z naszych przyjaciół zaginął. Słyszałam. Mówiłeś. O, mogę przyspieszać dialogi. Cisza jest jednak niepokojąca. Zapomniałem. Możesz nie być przygotowany. By stawić czoła niebezpieczeństwu. I can take you into the farmer too. Tu dostaniemy tutorial. Co powiedziałeś? Nie, serio. Co? Nie, nie przeczytałam, bo chciałam zapauzować. Świetnie. Dobra, dostaniemy tutorial. Okej. A czemu... O. Czy ja mogę cokolwiek tu zrobić? Co to było? Ej, jak mogę się podnieść? Muszę się podnieść, prawda?
Czy ja mogę coś zrobić? HS2. Nie. Czy ja mogę wstać? Czy ja mogę się podnieść? Dobra, grajmy dalej po prostu. O! Nie, nie chciałam to. Kurczę. O, tu są jakieś myszki. O, mogę tu wejść. O, kluczyk mam. Mam kluczyk. O! Dobra. Tu już mogę ten. O! Ej, no! O nie! Cholipka. Ale tu też mogę gdzieś przejść, prawda? Nie, tu już jest to. A nie mogę gdzieś jeszcze górą? Mam wrażenie, że tu może być coś ukryte. O! Ale tutaj nic nie ten. Hop. O! Ej, było blisko. Jest. Gdzieś idę. Mam drugi kluczyk. Świetnie. O! Jeszcze jeden kluczyk mam znaleźć. Gdzie może być trzeci kluczyk?
Jest trzeci kluczyk. Teraz się dostać z powrotem na górę. Tędy. O! Hop. A. Jest! Kurna, już nic nie kombinuję, już lezę do tych drzwi po prostu. Aha, halo? Nie! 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 Co ja zrobiłam? Czemu ta gra mnie tak nienawidzi? Nie klikaj tego guzika, tylko o, najpierw skocz, później klikasz guzik. Co ja powiedziałam? Hop. Dobra.
Teraz tak. Jest! I tu ale nie, ja już się tam nie. Nie nabiorę się. Tak! Boże, wystarczyło podskoczyć. Hi. Porkchop, you done it. Congratulations, buddy. I knew you'd get through. O! Co się dzieje? Moc padła. Nic nie widzę. Przepraszam, że się tak wpatruję w kamerę, ale... I to trzeci raz w tym miesiącu to staje się niedorzeczne. Zgaduję, że powinienem pójść zresetować te. Albo będę zamknięty w ciemnościach do jutra. Nie ma się o co martwić. O! Przepraszam, to było kichnięcie jak coś. To wygląda jak oczy endoszkieletu. Czy nie podoba mi się, że ja mogę tak robić? Mogę się nachylać i nasłuchiwać, a. Co jest? Dobra, teraz jestem bardziej obsrana. Fuse powinien leżeć gdzieś tutaj. Muszę to tylko znaleźć i zanieść do breaker roomu. O! Tu gdzieś była łapka, czy mi się ten... Czy ja mam tak klikać gdziekolwiek?
O! Coś podniosłam. Ale to chyba nie to. O! Znowu. A więc jednak. Masz fuse. Fuse. A nie, nie mogę tu. Jakaś kartka. Okej, na razie nic. Wracajmy. Zamknij się w tym pokoju, stary, błagam cię. Ej, a tu? Co teraz? Ja się tak po... Co jest? Czemu je... A bo się ten... O ścianę, aby się o nic nie wjebać, to pewnie macam ścianę. Tak myślę, tak zgaduję teraz. No niczego takiego nie słychać póki co. Ale czemu to takie wolne? O, widzę drzwi. Jeszcze tylko... Już. Tu? O, tu pewnie. Co to za dźwięk? To jest broken. A to jest... O, mam światło. Dziękuję, Freddy mnie nie dopadnie. Powinienem wrócić i kontynuować grę. Została godzina. Co to jest? Fuck is this? Czemu to się rusza?
The fuck is this? Przestało? Nie, nie odwracam się, nie ma mowy. Idę tam, gdzie mam iść i tyle. Dressing room. A to co? A to jest winda. Co? Coś idzie po moją dupę. Słyszałam kroki. Zgaduję, że... Czyli mam przetrwać godzinę. Zgaduję, że jest gdzieś autozapis. Pewnie tam, gdzie mi się w sumie czas pojawił. To mógł być autozapis jak najbardziej. Więc na razie żegnam Was. Dajcie łapkę w górę, abym nagrywała dalej i się nie srała. Do zobaczenia tym akcentem. Cześć.